Tak, moi drodzy, znowu widzicie, że tabela rozpuszczalności jest przed nami. No i dzisiaj sobie powiemy, do czego ona jeszcze nam służy. Bardzo jest to ważne narzędzie do dysocjacji. Ostatnio żeście oglądali sobie filmik o dysocjacji. No to dzisiaj jeszcze raz spróbujemy troszeczkę to omówić i dowiedzieć się, do czego nam służy właśnie ta tabela. Moi drodzy, chcemy na przykład zrobić dysocjację jakiejś soli i powiedzmy, ja Wam napiszę taką sól N I, B R, N I tutaj znajdujemy, tak, dwuwartościowe. O, mamy, słuchajcie, symbol takiej soli i na przykład za zadanie będzie, proszę zrobić dysocjację. No i wszyscy się nauczyli i szybciutko dysocjację piszą, tak, na kationy, na aniony. Ale moi drodzy, trzeba najpierw wiedzieć, czy ta dysocjacja w ogóle przebiega, bo dysocjacja zachodzi pod wpływem wody, ale sól musi się rozpuścić. W kwasach nie było tego problemu, ponieważ kwasy się wszystkie rozpuszczały, tak, o których mówiliśmy, nie było żadnego, który się nie rozpuszczał w wodzie. Ale tutaj tak nie jest, bo sami pamiętacie z poprzedniego filmiku, że tu mamy dużo R, dużo jest rozpuszczalny, ale mamy również N symbol, czyli sól jest nierozpuszczalna, albo T jest trudno rozpuszczalna. Jak będzie trudno rozpuszczalna, no to troszeczkę tam coś zdysocjuje, ale malutko. Dlatego musimy najpierw wiedzieć, czy to w ogóle jest rozpuszczalne. Jak to, słuchajcie, szukać? Tak, N I szukamy i B R. Jak to robić? No, trochę trudno mi tu będzie to pokazać, bo tabela jest wielka, to odłożę. No, słuchajcie, tutaj to N I mamy tu i teraz musimy znaleźć B R. To B R szukamy w anionach, tak? Ja sobie to tak troszeczkę złożę. I słuchajcie, tu mam. Widzimy? B R, a tu było N I. I co trzeba zrobić, słuchajcie? Na, tak zjechać troszeczkę do tego poziomu B R. O, tu jesteśmy w tym poziomie. I tam, gdzie się to krzyżuje, słuchajcie, to tam znajdujemy symbol. Widać to? Jaki tutaj symbol znaleźliśmy? R. Czyli jest ta sól rozpuszczalna w wodzie. Jest to bardzo ważna informacja, bo jeżeli sól, czyli ten bromek niklu, jest rozpuszczalny w wodzie, no to możemy napisać tą dysocjację. Jeżeli byśmy znaleźli gdzieś sól nierozpuszczalną, to nie możemy. No i od razu tutaj sobie taką znajdźmy. Popatrzcie. Tu mamy cynk, Tak, tutaj akurat idziemy, coś było nierozpuszczalne, ale to był wodorotlenek. Przy okazji żeśmy się dowiedzieli, że wodorotlenek cynku nie będzie dysocjował, bo jest nierozpuszczalny. Wytrąca się taki osad biały. No a tu pod spodem coś mamy trudno rozpuszczalne. Co to będzie trudno rozpuszczalne? Tak, sprawdźmy. O, tu dojechaliśmy. Fluorek. Okazuje się, że fluorek cynku jest bardzo trudno rozpuszczalny, czyli no troszeczkę się tam zdysocjuje, ale tylko troszeczkę, generalnie nic. Czyli ta tabela po prostu służy nam, żeby najpierw sprawdzić, czy dana sól się rozpuszcza w wodzie. Jeżeli będzie symbol R, to możemy spokojnie dysocjację pisać, tak? Czyli znaleźliśmy, że nasz bromek niklu rozpuszcza się w wodzie, czyli możemy sobie napisać dysocjację. Dysocjacja zawsze zachodzi pod wpływem wody. No i teraz na co dysocjują, słuchajcie, nasze sole? Na kationy zawsze metalu albo grupy amonowej i na aniony reszty kwasowej. Czyli kation musi powstać i w naszej po prostu tutaj też tabelce już wiemy, że ten kation niklu jest zawsze dwuwartościowy, to od razu go możemy tak napisać. N I dwa plus. Tak? Czyli ładunek W dodatni. I teraz ten plus to jest plus matematyczny, przypominam, tak? No i teraz słuchajcie, anion. Anion B R. Jak ktoś znowu zapomni, ilu to było wartościowe, to zagląda do tej naszej tabelki i widzi, że tu było ile? B R minus, czyli jedno wartościowy, czyli jeden ładuneczek, tak? Ale tutaj była dwójka, czyli ile tych kationów, yy, przepraszam, anionów musi być? Dwa. I to dwa piszemy tu, duże dwa. Czyli dwa takie aniony jednoujemne powstają, tak, w tej dysocjacji, a jeden tylko kation, który ma ładunek dwa plus. Tak wygląda właśnie ta nasza dysocjacja. Dobrze. I teraz chcielibyśmy sobie jakiś inny, słuchajcie, znaleźć. No, weźmy sobie na przykład taką tu sól, stworzymy sobie S O trzy dwa minus, ale to widzimy, że się tu wszystko co nie rozpuszcza. O, to mamy kłopocik. Może gdzieś tu jak rozwinę, będzie coś rozpuszczalne, co? Hmm, oj, widzimy tu, słuchajcie, przesunę to. Widzimy, że tutaj są wszystkie rozpuszczalne, prawda? Tylko te na początku. Zobaczymy, co to za kationy były, które tylko się rozpuszczały. Do góry pojadę. No, widzimy, że zawsze sole potasu są rozpuszczalne, sodu, tak? W większości litu, tak? No i wszystkie amonu. Czyli to jest też fajna, ważna wiadomość, że jeżeli będziemy mieć jakąkolwiek sól i zobaczymy, że tam jest sód albo potas, to one się wszystkie rozpuszczają. To jest fajne. Wszystkie sole, które mają sód albo potas, się rozpuszczają w wodzie i tak samo jest, słuchajcie, z amonem.
Natomiast jeżeli będzie jakikolwiek inny kation, to najpierw musimy sprawdzić w tej tabeli, czy ta sól się rozpuszcza, żeby napisać dysocjację. Tak? Czyli jak chcieliśmy, chcieliśmy coś zrobić z tym tutaj anionem, tak? Siarczanowym cztery, no to wiemy, że możemy zrobić to tylko z sodem, z potasem albo z amonem. No to stwórzmy sobie jakąś taką sól. Niech będzie, wezmę sobie grupę amonową, żeby ją potrenować. I S O trzy. Ile żeśmy to tam odczytali? Grupa była dwuwartościowa, a amon jednowartościowy. Sprawdźcie sobie to szybciutko w tej tabelce. Tak? Jest tak? Sprawdziliście? Dobrze. I teraz tam na zgięciu oczywiście jest R, czyli jest to rozpuszczalna sól, czyli ona na pewno będzie dysocjować. Tak? Pod wpływem wody. Na co? Sprawdźcie w tej tabeli, jak wygląda ten kation. Zawsze N H cztery. Tak? Sprawdziliście? Czy wierzycie mi na słowo? Mam nadzieję, że sprawdziliście. Zawsze trzeba wszystko sprawdzać. Teraz plus matematyczny, tak? No i grupa tworzy anion. Sprawdziliście, jaki jest ładunek tego anionu? Piszę tam dwa minus, tak? No właśnie. No i słuchajcie, czy to tu wszystko pasuje? Nawet z tej dysocjacji widać, że coś tu jest nie tak. Tutaj mamy dwa minus, tutaj jeden plus, tutaj było dwa, tu jeden, a tutaj coś, coś, no to nie pasuje wszystko. No i tym sposobem, gdyby ktoś doszedł do tego momentu i widzi, że tu jeden plusik, tu dwa minusiki, to wróci do początku i zauważy, że na pewno był źle napisany wzór sumaryczny tej soli. No oczywiście, że był źle napisany, bo jeżeli tu mamy wartościowość jeden, a tu dwa, a już sobie tłumaczyliśmy, że te wartościowości, jeżeli są różne, to dopisujemy różne współczynniki, takie malutkie dwójeczki, trójeczki i czwóreczki nieraz, tak? Czyli jak to było? Na krzyż powinniśmy zrobić całą tą grupę, powinniśmy wziąć nawias i napisać dwa. Tą grupę nie musimy brać w nawias, bo tu jest jedynka, jedynki się nie pisze. Czyli teraz właśnie dopiero mamy dobry wzór sumaryczny i wracamy do naszej dysocjacji. To wszystko tu mamy dobrze napisane, tylko co się okazuje? Że jeżeli tutaj były dwa minusiki, a tutaj tylko jeden plusik, bo były takie dwie grupy. Widzimy tu tą dwójkę. Czyli co musimy tu napisać? Dwie takie grupy powstały, tak? I teraz jeżeli razem to przeliczymy, to dwa plusiczki, każda grupa ma po jednym, a tu dwa minusy. No i też ładunki nam się zgadzają. Czyli obojętnie w każdym momencie, zawsze gdy coś nam nie pasuje, to musimy wrócić z powrotem do wzoru sumarycznego i przekonać się, czy żeśmy go dobrze napisali. Tak? Dobra, to teraz słuchajcie, takie coś zrobimy. Ja tak z głowy sobie wypiszę. Niech to będzie jakiś O P O cztery, powiedzmy F E, Tak. I tutaj sobie dam wartościowość dwa, tutaj sobie dam wartościowość trzy. Patrzymy, dwa, trzy. To co? Jest dobrze czy źle? No źle, dobrze, musimy na krzyż uzupełnić. Tu będzie trójeczka, tu będzie dwójeczka. I chcemy, słuchajcie, zrobić dysocjację takiej soli. No ale nie wiemy, czy to dysocjuje, więc musimy to znaleźć. Na moment odkładam. Czyli żelazo dwa, gdzie to było? Szukamy, jest żelazo dwa, tak? Mamy go? A teraz był P O cztery, ja znowu to tak troszeczkę złożę. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy P O cztery. Tak, widać. O, jest tu, tak? Zobaczmy, czy to będzie widać. Troszkę trudno. Tu P O cztery, to ja sobie dojadę, słuchajcie, tu u mnie dwa i pokażę Wam, że to rzeczywiście jest tu, o, żelazo dwa. Lecimy długopisem tu i dojeżdżamy. No i co tu piszę? N jest nierozpuszczalne. No i co? Piszemy dysocjację? Nie. Więc co musimy napisać, żeby było na sprawdzianie na kartkówce? Nie dysocjuje. Nie dysocjuje, tak? Czyli jest nierozpuszczalne w wodzie. Tak? Albo bo jest nierozpuszczalny w wodzie. I nie piszemy takiej dysocjacji. Ok? Będziecie pamiętać? Mam nadzieję, że troszeczkę to wyjaśnienie Wam pomoże pisać dysocjację i przy okazji pisać, czy dana dysocjacja zachodzi, czy nie. W ten sposób szukamy. Popróbujcie sobie, pooglądajcie, co jest rozpuszczalne, co nierozpuszczalne. Ja myślę, że to nie jest takie trudne, taka zabawa. Przy okazji przypominam jeszcze raz, że wszystkie sole tam, gdzie mamy potas, tak, sód i grupa amonowa, wszystkie sole są rozpuszczalne. Natomiast przy wszystkich innych kationach metali, no niestety już tak nie jest. Musimy zawsze sprawdzić w tej tabelce. Jeżeli jest rozpuszczalne, nie ma problemu, jeżeli jest nierozpuszczalne, nie ma problemu, nie dysocjuje. No a pytanie, jeżeli jest trudno rozpuszczalne, to można napisać dysocjację, ale napisać, że jest to sól trudno rozpuszczalna i tylko troszeczkę ulegnie po prostu, y, dysocjacji ten związek. Tylko troszkę. Dobra, no to na dzisiaj to tyle.